Ania, nie lej mnie! <laughs> Skubana. Smingusa dingusa mi robi. Cześć wam, jak już wiecie, będziemy stąd odjeżdżać za niedługo z tego miejsca. Byliśmy tu już ponad 40 dni, prawie już 2 miesiące tutaj tak zasiedzieliśmy. I teraz będziemy szykować przyczepę kempingową, dlatego jedziemy najpierw do sklepu po potrzebne rzeczy, na przykład po przetykaczkę do zlewu, bo nam się zlew zatkał i chcemy to zrobić teraz. Najpierw przyjechaliśmy do takich pralek przy Intermarché, bo nasze pralki na campingu brudzą, więc Kasia robi dwa prania, tak? Białe i ciemne i kolorowe.
Mam białe dzisiaj i dużo nowych rzeczy, więc szkoda mi wyprać na campingu. Sprawdzimy, czy tutaj.
Dobra, więc pierwszy raz pierzemy właśnie w takich przy Intermarché. 4 euro, tak Kasia, za pralkę?
Tak, 4 euro tu jest 8 kilo. Jak ktoś chce więcej, to 8 euro.
No. Tu mamy 18 kg, to 8 euro. My bierzemy dwie po 4. To jest suszarka. Wysuszyć cię, Nadia, tutaj? Jak widzicie, Szymek śpi, dlatego zostałem w samochodzie, a Kasia mi poszła po przetykaczkę do takiego sklepu, który się nazywa Continente. Tam jest napis, ale my nie robimy w tym sklepie zakupów, bo on jest troszeczkę dalej od naszego campingu. Także pierwszy raz w sumie, drugi raz jesteśmy w tym sklepie. Zobaczymy, czy będzie. Kasia przyszła. Pokaż, Kasia, tą przetykaczkę.
<laughs> Jest przetykaczka.
Jest, jaka fajna, malutka. Akurat do naszej przyczepy, fajna. Wiecie co, musimy lecieć, bo już nam się pranie uprało, więc lecimy. Już jesteśmy spóźnieni, Kasia, żeby nam ktoś nie wyjął.
Lecimy, no.
Poza tym mamy 37,5 stopnia, wczoraj było 39. Jest tak gorąco, że hej, tylko na basenie siedzieć. A dzisiaj już byliśmy na basenie i chcemy jeszcze raz iść, tylko nie wiem, czy zdążymy, bo do 19 mamy, a jest 18. I jesteśmy, proszę państwa. Kasia wyciąga, nikt nam nie wziął prania. To jest tak, że jak się skończy, to ktoś ci może to wyciągnąć.
No, bo ta klamka jest taka po prostu...
No. Nie ma tu jakiegoś kodu.
Nie jest zamykana automat.
I co?
Dobra.
Nie ubrudziło?
No, nie widzę na razie.
Jak ubrudziło, to wam powiemy, a jak nie ubrudziło, to nie ubrudziło. I Kasia, jak tu płaciłaś? Monety wrzucałaś tutaj?
Tak, najpierw jest tutaj monitor, musisz wybrać język i dotknąć monitora.
No, co angielski wybieram?
Touch the screen.
No.
No i tutaj wybierasz pralkę albo suszarkę.
18 kilogramów.
Ja miałam trzeci numerek, 8 kilo.
Aha. Czyli klikasz to. I teraz co?
Please wait. No i teraz masz uregulować należność, czyli tutaj wrzucasz i tak.
Aha, czyli 4 euro wrzucasz. Tykasz i co dalej? Start? Gdzieś tu jest?
Nie, no i teraz tutaj wybierasz program. Czy chcesz razem z detergentem, czy bez?
Mhm. Aha, jak wybierzesz, to co potem?
Następnie tutaj ten przycisk.
Ten popsuty?
Mhm.
Aha.
Nie popsuty.
No jest popsuty.
Dobra, i wtedy już pierze.
I wtedy pierze.
Czyli macie instrukcję od Kasi, tak to działa.
A bluzeczka jest czyściutka.
A moja bluzka świeżutka, czyściutka, także cieszymy się.
Nowa, więc będę tu przyjeżdżać. No właśnie, bo wyjeżdżamy.
Albo i nie. No właśnie, bo wyjeżdżamy, tak Kasia zapomniała, że już tu nie będziemy przyjeżdżać. Wróciliśmy z basenu, powiem wam, że jest super. Basen na campingu to jest zbawienie w taki upał. A teraz mam ten korek, mam też drugi korek w drugiej kieszeni, zaraz wam pokażę. I zobaczymy, który będzie pasował, bo chcę sobie zatykać ten zbiornik od wody, żeby nie gubić wody podczas trasy. Jak pamiętacie, tu już się nawet dziura zrobiła od przelewania wody. Tu jest ten koreczek, znaczy ten otwór i muszę dopasować korek. No ten jest za duży, to ten będzie tym bardziej za duży. Także chcę go jakoś tutaj obrobić i sobie zatykać koreczkiem tą dziurę. Wtedy wody nie będę gubił. Ale najpierw pokroję dzieciom arbuza, bo już się domagają. Kto chce arbuza? Arbuza zjemy na dworze, bo on bardzo kapie i zawsze mamy dużo sprzątania po dzieciach. Zawsze pod słońce. Nasze motto, Kasia, zawsze pod słońce. O, dzieci nago, cenzura. Tak wygląda stół po arbuzie. Ohydnie, nie? Ale teraz jeszcze dokończymy truskawkami i posprzątamy. Nie zjemy ci, Ania, chodź szybko. Ania ubiera sukienkę. Dobra. Ania dostanie zaległą, której <clears throat> nie zjadła.
Wstaje.
To wystaje szypułka, to jest Szymuś. Ja ci to wykroję nożem. Chodzi o to, że tu są szypułki, a Szymuś ich nie lubi. Trzeba wykrawać te szypułeczki.
A je można jeść?
Proszę. No twarde są, takie niedobre trochę.
A ja lubię.
<laughs> Co się gapicie? <laughs> Wiecie co? Zrobimy sobie taki fajny stożek z tego korka, żeby fajnie wchodził w tą dziurę od baniaka. Trochę mam tępy nóż, nie mam tapicerskiego, gdzieś mi się zgubił. Ale coś tam wydubię. Pokażę wam to, jak skończę, żeby was nie zanudzać. Więc do następnego ujęcia.
Tata mnie zostawili.
Kto cię zostawił, Szymuś?
No oni.
A gdzie pobiegli?
No tam jeździć.
To biegnij do nich. Dobrze, zrobiłem coś takiego. Idziemy przymierzyć. Ja wiem, że prowizora, ale prowizory są najlepsze. <laughs> I coś takiego będzie. Jeszcze to dopracuję, ale zawsze coś, nie? Teraz jeszcze odetkam kran, także zobaczcie, puszczę wodę i ona po prostu nie ścieka. Jak zakręcę, to ona stoi tutaj pół dnia.
Widzicie? I teraz mam tą fajną przetykaczkę. Nie wiemy, ile kosztowała. Musiałem zobaczyć na paragon. A Kasia nie pamięta. Nie, Kasia, nie pamiętasz?
Nie patrzyłam, ale to nie wzięłam.
O, <laughs> jak przycałowało. Ej, naprawiło się, Kasia, zobacz. Super. Czyli taka przetykaczka, czyli taka mała przetykaczka świetną robotę robi. Jeszcze tam trochę powalczę. O, teraz zasysa, super.
Ekstra, ale leci.
Ekstra. Słuchajcie, od razu tutaj w kuchni przetkam, żeby było już od razu. O, świetnie. Schodzi. Czyli kolejny gadżet zalecany do karawaningu, przetykaczka. Idę go wsadzić na dach do moich reklamówek karawaningowych. Tutaj mam wszystko co do przyczepy kempingowej, jakieś wężyki, kable. Więc teraz będzie jeszcze przetykaczka. Jest godzina 21, ale pojedziemy jeszcze auto umyć, bo nie ma słońca, nie będzie tak schło. Szczotką myję. Ja wiem, w komentarzach pisaliście, żebym nie mył szczotką, ale co zrobię, jak moja Wektra lubi drapanko. Kasia zajada arbuza, zaraz się idzie kąpać. Więc zabieram dzieci. I jesteśmy na myjni i powiem wam, że jest sezon, zaczął się sezon wakacyjny i nadal jest za darmo, także nie uruchomili tej budki, tego automatu. Nie trzeba wrzucać monet, myjemy za darmo.
Daj wodę.
Dobra, puszczam wodę, Ania myje. Ale trzymaj za czubek, bo ci zaraz w twarz uderzy. Dobra. Witajcie w nowym dniu. Teraz tankujemy samochód do pełna. W Portugalii litr diesla kosztuje 1 euro i 45 centów.
Mogę z tobą pójść?
Teraz będę próbował umyć tutaj przyczepę, bo przez te prawie 2 miesiące to się tak ubrudziła, że jest bardzo zakurzona, zobaczcie. Ale najpierw odbiorę Kasi pranie, także idę do pralni. A przyczepę chcę umyć tak, że stąd pociągnę węża, znaczy połączę dwa węże moje i mam nadzieję, że dociągnę do przyczepy i nikt tutaj mi nie będzie przejeżdżał jakimś samochodem, żeby mi nie przebić tego węża, bo to są te węże, te zielone takie, pamiętacie co kupiłem? One są takie samozwijalne, trochę słabe, także boję się, że jak samochód przejedzie, to może mi przerwać. Które to nasze? To. I nasz koszyk.
Mam już wyciągnięte, ale najważniejsze sprawdzić za uszczelką, czy nie ma jakichś skarpet. I obrócić bęben. Nic nie ma, możemy iść. Tu jest ten sklep karawaningowy, wejdę zobaczyć, ile kosztuje płyn do toalet.
I'm not heading for the stars, driving down this boulevard tonight.
Jak widzicie, kosztowało 15 euro. Trochę drożej niż w Polsce. Jeszcze się zastanowię. Tutaj mam te węże. Mam dwa takie, jak widzicie. Postaram się teraz to jakoś połączyć, ale już chyba wiem, że nie mam końcówki, żeby połączyć te dwie końcówki. Szymek mi pomoże. Właśnie zjedli śniadanko. Tutaj do tej wody idziemy, Szymek. Zobaczymy, czy nam jeden wąż starczy. On jest chyba 20-metrowy. Będziemy myć przyczepę, Szymuś. Szymek się pyta, co będziemy robić. Ale już widzę, że jest króciutki. Jeszcze taki gwint duży. Nie wiem, czy mam taką przejściówkę. Zobaczcie, nawet dwa węże nie starczą. Chyba będę musiał gdzieś podjechać tą przyczepą. Zobaczcie, tu są takie redukcje. Odkręcę tą mniejszą. Ale nie, za małe. Musi być taka duża. Jesteśmy pod Leroy Merlin. Idziemy kupić tą końcówkę. Jesteśmy przy końcówkach. Taka końcóweczka kosztuje 3 euro. Bierzemy ją i taka przejścióweczka kosztuje 2,30 euro. Chodźcie, teraz zobaczymy, czy pasuje, ale wezmę z tamtego kranu, bo tutaj mniej samochodów jeździ. A tutaj zawsze ktoś przejeżdża, więc nie chcę, żeby mi jeździli po tym wężu. Chyba pasuje. Pasuje, proszę Państwa. Dobra, mamy. Możemy umyć przyczepę. Tutaj mam moje węże. I zobaczcie, mam nawet taki pistolet fajny do mycia. Nie będę musiał zakręcać. I tak, ta końcóweczka połączy mi te dwa węże. Mam nadzieję. Jest. Działa. A ta idzie tutaj. Na razie ją jeszcze wykręciłem, bo chcę sobie coś zjeść i się napić. Dopiero za chwilę będę mył przyczepę i nie chcę, żeby ktoś mi to ukradł. Albo dobra, zrobimy to od razu, bo jestem ciekawy, jak to wygląda. Coś się poplątało, a mówili, że są nieplątliwe te węże. Zobaczymy, czy starczy. <laughs> Tutaj się kończy, moi drodzy, ale mam nadzieję, że jak się napompuje, to to będzie dłuższe. Idę po pistolet. Działa. Idziemy odkręcić wodę. O, dziura. Czekajcie.
On the street as I go
Dobra, pompuje się ten wąż. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie.
Now my wheels in motion and my windows open with the wind blowing In my head, I'm driving down.
Dobra, napompował się. Jest taki sztywny, że hej. Zobaczmy, jak to działa. Fajnie. Fajnie działa. Teraz musi mi sięgnąć do przyczepy. Myślę, że sięgnie, bo się fajnie napompował i wydłużył. Ale przetestujemy. Czekajcie, muszę wytrzeć obiektyw. Tak patrzę, jest naprawdę mega twardy ten wąż, jest niesamowity. Jeszcze takiego węża nie miałem w domu. No, już widzę, że sięgnie, także przyczepę fajnie sobie umyję. O, jeszcze rezerwy zostało, że ho, ho. Zaraz wam pokażę, ile jeszcze mi zostało. A wydawało się, że braknie. Zobaczcie, ile jeszcze zostało miejsca. Jeden wąż ma chyba 20 metrów, czyli jak mam dwa, to mam 40 metrów szlaufa. Kasia, teścik.
Na rób.
O, <laughs> czekaj, bo mam złą końcówkę.
We mnie.
Tutaj się coś wybiera. Wybierzemy sobie jakąś...
A czekaj, a moje pranie nie zostanie opryskane?
O. Nie, nie, nie bój się. Ja tak tylko test robię, a potem będę mył. O, zobaczcie, ile brudu. Patrzcie, ile tutaj <laughs> kurzu, ja nie mogę. Nie wydawało się, Kasia, nie? Że taki brudny.
Wiesz co, ja się domyślam, bo przecież codziennie mata jest taka brudna.
No.
Na okrągłym zmiatamy.
Na tym polu się bardzo kurzy. Dobra, ja sobie teraz umyję tą przyczepę, a wy popatrzcie z daleka. Kupiłem też sobie gąbkę do mycia za euro 50, także przyda się. Dobra, jednak to pranie trzeba zabrać, bo się ubrudzi. Chcesz psikać? No to psikaj. Teraz Szymuś myje. Teraz zobaczcie, jakie brudne. Dobra, jestem trochę za szybki. Najpierw trzeba okna pozamykać i przygotować się. Tutaj, dobra, zaraz będziemy w środku. Podkręcam tylko. Kasia, będzie wam gorąco w środku przez chwilę.
Dobrze.
Dobrze.
And it doesn't even matter to me where I go. I just feel I need to take a ride.
Dobra, Ania chce mi pomóc, więc niech myje. Tu końcówkę musisz. Przekręca się końcówkę, Ania, żebyś zmieniała.
A ja też się mogę potem tym pobawić?
Możesz. O, to jest fajne.
Windows open with the wind blowing in my hair. I'm driving down the highway, gonna do.
Ania, pomóż mi gąbkę. Świetnie.
Tata, a jak to się wyłącza na inne?
No musisz obrócić, zobacz. Tutaj masz nazwę i przekręcasz tu, gdzie jest ten trójkącik. Musisz tak pstryknąć. O, teraz.
Ania, nie lej mnie! <laughs> Skubana. Smingusa dingusa mi robi. No i proszę Państwa, po 5 minutach wąż się popsuł. Szymuś sobie tutaj psikał i urwała się ta końcówka. Zaraz ją znajdziemy, zaraz Wam pokażemy. Materiał spadł, w środku nie ma tej gumy, więc ta guma jest dopiero gdzieś tutaj za 2 metry. Jeszcze nie, jeszcze nie, tutaj jest dopiero ta guma. Więc ja to utnę w tym miejscu, bo mi się nie chce przewlekać przez ten materiał tego szlaufa. Wiem, że trochę popsuję, coś tam nie będzie zgodne z długością, ale ucinamy. A szlauf jest taki. Tak to wygląda w środku, moi drodzy. Na szczęście chyba łatwo da się to naprawić. Wystarczy tutaj przełożyć. I teraz to trzeba nałożyć na to. Także nie kupujcie takiego węża. Ja za niego dałem 40 zł na Allegro. Chyba że te droższe są lepsze. Dobrze, nałożyłem. To jest taki silikonowy ten wąż, zauważyłem. Bardzo miękki. I teraz to trzeba zakręcić. Dobra, myjemy dalej. No niestety odkręciłem wodę i znowu wystrzeliło. Także bardzo słabe te węże są. Ale zdejmę tego i może się na tym jednym uda umyć. Jak widzicie, na jednym wężu dosięgnę tylko do połowy przyczepy. Więc przód przyczepy umyję kiedy indziej, a na razie sobie tylko tył umyję.
Part of town, I see new colors as the sun goes down.
I przyczepka umyta. Zajęło mi to gdzieś z pół godziny. No oczywiście z dziećmi to 2 godziny. Ale puściłem im bajkę, żebym mógł w końcu to umyć. Dachu tylko nie umyłem, bo nie mam drabiny, więc jak będę dronem latał, to się nie śmiejcie, że mam żółty dach. Ale ogólnie jest fajnie. Tylko powiem wam o tym wężu jeszcze, jest straszny. No ciągle się wypinał, jak tylko za duże ciśnienie dałem, to się końcówka wypinała. Tam jakiś Anglik ma krzesełka przy tym i go pryskałem, bo to się wypięło, to zaraz pryskało na boki. Także miałem trochę problem z tymi wężami. Najlepiej kupcie sobie zwykły gumowy wąż, nie napalajcie się, że to jest samozwijalne i lekkie. Najlepiej gumowy wąż i nie będziecie mieli problemów. Teraz zobaczymy, jak tam to zwarcie w tej lampce. Niestety innego płaskiego śrubokręta nie znalazłem.
A gdzie masz takie sprzęty?
Jakie sprzęty, Szymuś?
No te, co masz?
No nie wiem, to jest od roweru taki sprzęt.
Where I go, just feel I need to take a ride. I don't know when
I odkręciłem tą świetlówkę i tutaj naprawdę nie widzę nic spalonego, a śmierdzi taką paloną izolacją. Zobaczcie, wszystkie przewody są dobre. Włączymy.
I w ogóle nie odpala na maksa, tylko na pół mocy świeci. Dobra. Trudno się mówi. Myślałem, że będzie łatwiej znaleźć tą przyczynę. No chyba, że się świetlówka przepaliła, bo zobaczcie, tu jest taki siwy kolor, taka czerń. Może to spowodowało, że ona jest przepalona, z tej strony tego nie ma. Dajcie znać, znawcy świetlówek, czy to jest powodem tego, że ona słabiej świeci. I że tak trochę śmierdzi. O no, tutaj stąd śmierdzi. I czuję nawet jak nos przetykam, to jest cieplej. Palca podłożę. O, jak tu ciepło. Masakra. Czyli to generuje smród. Coś tu się przepala. Dobra, nie będziemy jej po prostu włączać. Powiem wam, że pozwoliłem Nadii się jeszcze tym dobrym wężem pobawić i mi go popsuła. Także te dwa węże wytrzymały tylko 2 dni, tak naprawdę. Tu się urwała ta końcóweczka. Z tego czegoś wypadła taka część. <laughs> Taki pierścień. Także nie polecam kupować tych węży na Allegro. Podam wam link do tej aukcji, żebyście czasem na nie nie kupowali. I tu nie chodzi o to, że wąż po prostu pękał, tylko po prostu urywają się końcówki. I to jest właśnie najgorsze. Właśnie sobie gram na gitarze, a Nadia mi z ukrycia zrobiła zdjęcia. Pokaż, Nadia, te zdjęcia. O, jaki przystojniak.
Tata,
<laughs> Poczekaj, Nadia mi zrobi jakieś zdjęcia śmieszne.
tata, mogę zobaczyć?
To pierwsze było fajne w tych okularach.
Mogę zobaczyć te pierwsze?
No.
Okej. Dziadek.
Oj, za szybko. Masz, Szymuś. Teraz Szymuś, gitarzysta gra.
Okej.
Proszę bardzo.
Wróci z ciebie zwierzatka? Tak.
Jak ty to robisz, Nadia? A, masz jakiś filtr. Jest Ania. Szymek Ciora, ładnie. Podoba mi się. <laughs> Ania, na fejsa se robisz? Aha.
<laughs> Jeszcze nie.
Brdzią.
Dobra.
Jest godzina 22 za 10. Kasia wróciła, zmontowała sobie vloga.
Yeah.
A Nadia robi jej zdjęcia. Pokaż, Nadia, te zdjęcia.
Nie, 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 nie pozwalam.
Nie? Pokaż. Pokaż. Jaka straszna Kasia.
Z fajką.
A my robimy te kiełbaski w opiekaczu. Mam nadzieję, że się zrobią. Pali się?
Takie będziesz miała fotki na
Pali się.
Ale mnie postarzałaś.
pamięć.
Stary dziadek jestem. To jest najlepsze.
Nie to, przewinęło ci się. To.
Albo... Aha.
A Ania w ciemnym kącie. Zapalę ci, Ania, światełko. Co tam robisz?
Odrysowuję.
Odrysowujesz. Kota.
Kwiat. Jak kameruję.
I znowu sterta naczyń do zmywania. Kto dzisiaj zmywa?
Kamil!
Kamil. Jak zawsze, bo Kasia gotuje pyszne obiady, Kamil zmywa pyszne naczynia.
Tata!
Szymuś, wiesz, że są pożary w Portugalii. To ty jesteś tym sprawcą? Tak. <laughs>
Tata, popatrz.
A Kamilek ogarnia to.
No.
O!
Ogarniam. Szymuś, oddaj już zapalniczkę, proszę. Znowu będą pisać w komentarzach, że daję dzieciom takie rzeczy.
Okej, ja na to nie patrzę.
Now my wheels in motion and my windows open with the wind blowing in my hair. I'm driving down the highway, gonna do this my way. I can.